A tutaj co będzie? Będzie świetlica, no fajnie, widzisz, czyli wiecie, a tam na końcu będziemy mieć pracownię stolarską. Siła jest, ale trzeba uważnie. Po deseczce delikatnie, delikatnie.
Ta mała kobieta ma charyzmę i to dzięki staraniom jej przede wszystkim, ale też całego stowarzyszenia może to wszystko tu działać. Środowisko wiejskie docenia takie właśnie działalność. Jeżeli tutaj ktoś widzi, że praca, która jest podejmowana, przynosi efekt i robi się to sercem, więc tutaj można liczyć na pomoc z każdej strony.
O której godzinie zadzwoni, jest uczynna, przyjmie, zbada dziecko czy cokolwiek, nie odmawia.
Pomysł powstania warsztatów to zrodził się w głowie mojego męża, ponieważ on jest dyrektorem Powiatowego Centrum w Brzesku Pomocy Rodzinie. Jedne takie warsztaty były w Brzesku, w związku z tym wiedzieliśmy, że jest dużo osób, które powinny korzystać z takiej terapii. W związku z tym chcieliśmy na terenie tutaj naszej gminy stworzyć coś takiego, gdzie mogliby się rehabilitować niepełnosprawni z trzech gmin, Czchów, Iwkowa i Gnojnik i częściowo też Brzesko. I szukaliśmy obiektu jako stowarzyszenie. Tutaj była szkoła bardzo zniszczona po powodzi w 1997 roku. Budynek praktycznie od zera musiał być remontowany. To był taki czyn heroiczny, kiedy myśmy mieli 5 tysięcy na koncie stowarzyszenia i porwaliśmy się na remont, który kosztorysowo wynosił ponad 220 tysięcy. Ale <laughs> jak się chce, to się wszystko zrobi. W związku z tym ja zwróciłam się o pomoc do ludzi, którym my jako stowarzyszenie kiedyś pomagaliśmy w różny sposób, czy przy koloniach dla dzieci, czy żywnością, czy jakieś innego rodzaju pomoc. I ci ludzie o dziwo odpowiedzieli na mój apel. Nie spotkałam się z żadną tutaj sprzeciwem nikogo. Ludzie chcieli świadczyć fizyczną pracę. Natomiast moim zadaniem i mojego męża było to, żeby znaleźć materiały. Te, które trzeba już kupić albo gdzieś u kogoś uprosić. Myśmy zastawiali własny autorytet, chodząc od składu budowlanego do składu po różnych firmach. I tak udało nam się praktycznie remont doprowadzać do końca. No i jak Państwo widzicie, budynek został wyremontowany i z hucznym otwarciem w 2004 roku, 1 grudnia zaczęliśmy tutaj już działalność.
Mój sąsiad tutaj przyjeżdża, korzysta z tych warsztatów. To jest bardzo ważne. Oni nie mogą się zamykać po prostu sami w sobie. Oni muszą być otwarci. Oni muszą się spotykać z nami. Nie można ich odizolować.
Najbardziej dumni jesteśmy właśnie z tego, iż jesteśmy tutaj traktowani jako swoi.
Stoimy właśnie na fundamentach dobudowywanej części do warsztatów. Bardzo czynnie włączają się uczestnicy warsztatów, ci, którzy potrafią fizycznie pracować. Bardzo się z tego cieszą. Kadra, wszyscy panowie i panie, którzy tutaj są zatrudnieni, też biorą łopaty, też pracują. Także wszystkie te prace, które tu mamy do tej pory zrobione, są zrobione bez płacenia ani złotóweczki. Mam zapewniony już zakup cegły, mam murarzy, którzy sami do nas się zgłosili. Mamy już zapisanych rodziców, którzy mówią, ja jestem elektryk, ja przyjdę, ja zrobię, ja jestem tynkarz, ja przyjdę, pomogę. I myślę, że w ten sposób mam osoby, które mówią, ja nie dam rady, ale ja robotnika zapłacę.
Ja się w tej chwili zajmuję pozyskiwaniem pieniędzy głównie z projektów unijnych, natomiast żona zajmuje się realizacją. A tak się fatalnie składa dla niej, że ja lubię coś zacząć, pokazać kierunek, a potem staram się unikać pracy, <laughs> także to przejmuje już żona, ale sobie z tym świetnie radzi.
To jest mój komórkowy telefon. Ja znam środowisko, ja tu pracuję w tej miejscowości 29 lat. Jako lekarzowi tutaj jest łatwiej pewne informacje zdobyć. Bank Żywności to jest już kilka dobrych lat, kiedy my współpracujemy. Na początku to była nasza gmina, tylko w tej chwili mamy 3 gminy i to już od kilku lat gmina Człuchów, Kowa, Gnojnik. Tych podopiecznych mamy w tej chwili ponad 170 rodzin, czyli ponad 800 osób, które są dożywiane comiesięcznie, systematycznie przez nas.
Ja już z tej pomocy korzystam bardzo dawno. Od kilku lat, jak tylko nastało, byłam matką samotnie wychowującą czwórkę dzieci. No pani doktor mi bardzo dużo pomagała. Mam też brata niepełnosprawnego, który ma zasiłek socjalny. Też korzysta, no pomagał tu przy remoncie parę dni. No i ja jemu też odbieram te dary, bo on nawet nie ma czym dojechać, nie dosłyszy, jest taki jaki jest. No ja jestem zadowolona z tego.
Zielone Ochronki to było kolejne dziecko mojego męża. Udało nam się zdobyć pierwsze pieniądze na akcję letniego wypoczynku dla dzieci. To były pieniążki dla 60 osób, ponieważ tu robiliśmy to na terenie naszej gminy, to był 2002 rok i wtedy myśmy zrobili te wakacje dla 100 dzieci. Jeszcze pozyskaliśmy inne pieniążki I ponieważ to się zaczęło podobać rodzicom, dzieciom, nam się to zaczęło podobać, więc kolejny rok były kolejne dzieci 180, kolejny rok było 270, kolejny rok było 604, kolejny było 750 planowanych i po prostu tak to się rozrastało. Od gminy naszej przeszliśmy na gminy sąsiednie, z powiatu brzeskiego przeszliśmy na powiat tarnowski. <laughs> Później nam się bocheński zamarzył, na końcu nowosądecki, czyli było to w sumie aż w 4 powiatach i ponad 3000 dzieciaków skorzystało.
Wypadek zdarzył się ponad 3 lata temu, w Wielki Czwartek. Po prostu stanąłem na środku, czekałem na możliwość skrętu. Z jednej i z drugiej strony jechały samochody. No dalej w sumie nie pamiętam z tego, z protokołu, co tam zapisali, to, że po prostu uderzył mnie z tyłu, wepchał mnie pod drugi samochód, no i na skutek tego doznałem urazu kręgosłupa.
Grupa osób, ofiar wypadków komunikacyjnych i ich rodzin to jest olbrzymia taka działka działalności stowarzyszenia, no i przy okazji moja. Ośrodek rehabilitacyjny w międzyczasie utworzyliśmy, gdzie mogliśmy te osoby fizycznie rehabilitować. Refundujemy zakupy leków, sprzętu rehabilitacyjnego, dopłacamy do turnusów rehabilitacyjnych, dopłacamy do zakupu protez, bo mamy takich podopiecznych, których nieszczęście spotkało, gdzie tracili ręce, nogi. Mamy pana ze Zgierza, który stracił obydwie nogi, młody człowiek. My się nie znamy, bo nie widzieliśmy się nigdy, natomiast mam jego zdjęcia, zdjęcia jego dzieci, mam nawet przesłane zdjęcia w momencie, kiedy on otrzymał protezy. Pozwoliłam sobie pokazać niejednokrotnie te zdjęcia, on pozwolił oczywiście ludziom, żeby widzieli, jaka jest wola walki, żeby zacząć chodzić ponownie wśród osób, które doświadczył tak potwornie los. O, cześć Staszku.
Dzień dobry.
Co tam dzisiaj słychać?
No to jak zwykle.
O, witam, cześć. No jak?
Muszę się męczyć.
Męczysz się, męczysz. No ale popatrz, efekty.
Ciężko mi.
Ale efekty są.
No efekty są już.
Super, ja jestem z ciebie facet dumna. Dumna jestem z ciebie.
Muszę walczyć, żeby było lepiej.
No trzeba walczyć, bo wiesz, że dzięki temu, że ćwiczysz, to jest to, co jest. No, już się da na wózku, da się samochodem, super.
No tak. No już w miarę staram się usamodzielnić.
Ja może teraz wyglądam <laughs> w miarę i nikt by nie powiedział, że ja kiedyś byłam osobą obłożnie leżącą, sparaliżowaną, która patrzyła w biały sufit na klinice na ulicy Botanicznej w Krakowie i liczyła dni i pytała Pana Boga, dlaczego to ja w wieku 30 lat. Ale jakoś udało się i wtedy ja sobie tak obiecałam <laughs> sobie i może komuś tam jeszcze u góry, że dam z siebie wszystko, jeżeli uda mi się faktycznie z tego wszystkiego wyjść. No i jak pani widzi, udało się.
Ewa Cierniak-Lambert, prezes Stowarzyszenia na Rzecz Pomocy Potrzebującym i Zapobiegania Patologiom Społecznym Pomocna Dłoń, jest laureatką nagrody Amicus Hominum 2009 w kategorii Polityka prorodzinna.